Cześć, witam serdecznie. W dzisiejszym filmiku chciałabym zaapelować do tych wegan i do tych aktywistów prozwierzęcych, którzy nie podpisali petycji dotyczącej uboju rytualnego, nie przyłączyli się do tej kampanii. Chcę prosić Was o to, abyście nie ignorowali tej chyba najgorszej makabry, najgorszego horroru współczesnego świata. Jeżeli macie jakieś obiekcje co do kształtu petycji, zapraszam każdego z Was na rozmowę, na debatę. Przedstawcie swoje argumenty, rozmawiajmy na ten temat. Najpierw chcę zacząć od najbardziej chyba bolesnej obiekcji, jaką otrzymałam i ja, i chyba wszyscy, których tak bardzo, bardzo boli ubój rytualny. Wielu z nas wręcz błagało Darka Gzyrę o poparcie tej sprawy. Dosłownie, dosłownie widzę w komentarzach padają takie słowa: błagam, podpisz petycję, udostępnij. Wiele osób prosiło Darka. Ja wstępnie, na samym początku, od razu, w pierwszym dniu, jak tą petycję napisałam, opublikowałam, od razu wysłałam do wielu znanych aktywistów, w tym do Darka Gzyry i prawdę mówiąc pokładałam głębokie nadzieje w nim, wiedząc, że jest autorem artykułów w krytyce politycznej. Miałam cichą nadzieję, że krytyka polityczna stanie się być może jednym z pierwszych medium, które podejmą ten temat. I no stąd moje <laughs> bardzo głębokie i bardzo bolesne rozczarowanie. Darek Gzyra odpisał w jednym z komentarzy w ten sposób. Zdania w sprawie niedopuszczalności rzezi zwierząt, w tym zabijania rytualnego, nie zmieniłem od ponad trzydziestu lat. Popieram podobne protesty, o ile nie normalizują świeckiego, standardowego u nas zabijania. Czyli to jest jedyne, co odpowiedział jako kontrargument. Czyli innymi słowy, ja nie wiem, czy dobrze to rozumiem, ale tak to rozumiem, że Darek Gzyra zarzuca mi, że ja normalizuję tak zwany standardowy ubój. Naprawdę? Naprawdę tak wynika z, z treści tej petycji, czy tak wynika z całokształtu mojego kilkuletniego aktywizmu? Ponieważ na swoich kanałach wielokrotnie, często pytana, czy nawet prowokowana przez antywegan nawet, o porównanie wartości życia człowieka i zwierzęcia, zawsze podkreślałam to, że w każdym przypadku każde życie ma nie tylko, że wartość taką samą, ale po prostu absolutną.
Każde życie ma wartość absolutną. Bardzo często na takie tematy rozmawiałam z osobami wierzącymi, które uważały na przykład, że Bóg ma prawo wszystko. Ja odwracałam pytanie, jakim prawem ów rzekomy Bóg miałby dysponować życiem, czyli doświadczeniem osoby zwierzęcej. Subiektywne doświadczenie versus subiektywne doświadczenie, więc nie tylko zrównuje wartość życia każdej myszy, krowy z wartością życia człowieka, ale także z wartością, nazwijmy to, życia potencjalnego Boga. Za każdym razem jest to subiektywne doświadczanie i to doświadczenie zawsze ma wartość absolutną i też powoływałam się nawet na prawa fizyki, że jeżeli Bóg ów istnieje, to taki właśnie światopogląd reprezentuje. Powoływałam się na teorię względności, która uczy nas o tym, że każda perspektywa, każdy punkt odniesienia jest równorzędnie ważny. Czyli można powiedzieć, że cały świat istnieje dla tej krowy, dla kurczaka. Wszystko kręci się wokół kurczaka. Cały świat się kręci wokół każdej osoby z osobna. I taki pogląd zawsze reprezentowałam i da-, nadal prezentuję. Więc nie wiem, skąd ten pomysł, że ja akurat miałabym promować w jakiś sposób ubój standardowy. Albo czy faktycznie to wynika z treści petycji. Bardzo proszę o uściślenie, ponieważ to nie jest błahostka. To nie jest jakieś fiu bździu, że, że jakiś tam się przywidziało, że ona będzie pieprzyć o uboju rytualnym. Mówimy o bardzo poważnej sprawie. I to też nie jest tak, jak też weganie niektórzy próbują nam wciskać, że jest to sprawa marginalna, to jest problem marginalny. Ktoś wręcz powiedział, że po co w ogóle wy się tym zajmujecie, tylko rozdrażnicie braci Żydów, a przecież problem dotyczy kilkudziesięciu zwierząt rocznie. No bzdura, problem dotyczy prawie pół miliarda zwierząt rocznie mordowanych w ten sposób, obrzydliwy sposób w Polsce. To jest ogromna skala zjawiska i to jest zjawisko makabryczne. Na pewno zgadzam się z jednym, że zarówno w uboju standardowym, jak i tak zwanym rytualnym, i tu, i tu zwierzęta pozbawione są praw. Nie są traktowane jak podmioty, podmioty życia, tylko są traktowane w sposób instrumentalny. I mam takie obawy, że weganie pokroju Darka Gzyry w trosce o nieskazitelność i czystość własnej filozofii, o spójność własnej filozofii, dlatego właśnie nie popierają tej petycji i tej kampanii. Bo z tego by wynikało, jakoby zwierzęta mordowane w inny sposób były potraktowane mniej przedmiotowo.
To byłoby koszmarne, gdyby taka motywacja stała za tą postawą, ponieważ powracam do wartości życia. Jeżeli ową krowę, niech to będzie krowa, bo to bardzo często dotyczy krów, jeżeli ową krowę stawiam na równi ze sobą samą i na równi, powiedzmy, z moim dzieckiem, to czego bym najbardziej nie chciała dla siebie samej i czego najbardziej nie chciałabym dla mojego dziecka? Czy dla siebie samej najbardziej nie chciałabym śmierci? Czy to, gdyby ktoś mnie zabił, byłoby aż takim koszmarem? Oczywiście. Naruszyłby moje prawa, naruszyłby moją nietykalność cielesną, byłaby to przemoc względem mnie, zadecydowałby za mnie i tak dalej, i tak dalej. Jasne. Czy to jest jednak najgorszy los, jaki by mnie mógł spotkać? Nie. Śmierci tak bardzo się nie boję. Bardziej bałabym się tortur. Więc dlaczego, jeżeli dla siebie samej najbardziej nie chciałabym umierać w męczarniach, najbardziej, najbardziej ze wszystkiego na świecie, nie chciałabym być mordowana ze szczególnym okrucieństwem, nie chciałabym być torturowana na śmierć, to dlaczego tego samego nie miałabym chcieć dla krowy, jeżeli się o nią troszczę? Pomyślcie, drodzy weganie, którzy zignorowaliście moje apele. Pomyślcie o rodzicach, którzy dowiadują się, że ich dziecko zostało zamordowane. Jakie jest pierwsze pytanie? Jaka wizja najbardziej spędzałaby sens powiek, sens powiek takim rodzicom? Czy najgorsze jest usłyszeć to, że ich dziecko zostało zamordowane? Czy jednak najbardziej dewastujące by było, gdyby usłyszeli, że ich dziecko było katowane, katowane na śmierć, że zostało zamordowane ze szczególnym okrucieństwem. Na pewno takich sytuacji w życiu normalnym nie spotykamy. Mam nadzieję, że żaden z was, żadna z was nie spotkało takiej sytuacji w życiu realnym, ale takie sytuacje widzimy w filmach i taka naturalna reakcja tych rodziców zawsze jest, jaka jest pierwsza. W jaki sposób zmarło moje dziecko? Czy cierpiało? Zobaczcie, dlaczego zawsze ci rodzice tak bardzo chcą poznać prawdę? W zasadzie mogliby powiedzieć, okej, dobra, no stało się, prawda? Stało się, moje dziecko nie żyje. No cóż, cóż, odbędziemy żałobę, otrzemy łzy i, i życie toczy się dalej. Oczywiście, że w tych wszystkich filmach detektywistycznych jest jakaś y, psychologiczna prawda. Rodzicom bardzo, bardzo zależy, żeby poznać prawdę. Dociekają, w jaki sposób ich dziecko zmarło, w jakich okolicznościach. Bardzo chcą, żeby te zwłoki zostały odnalezione.
Zbadane. Bo czego chcą się dowiedzieć? Chcą się dowiedzieć przede wszystkim, czy bardzo cierpiało. I jakąż ulgą jest, kiedy usłyszą, że nie, to była szybka śmierć. Szybko zostało odurzone. Zobaczcie, bardzo często jest w filmach ten motyw. Jeżeli ciało jest jakieś tam, nie wiem, pocięte, ma ślady tortur, to, czy ślady gwałtu. Bardzo często jest ta kwestia. Czy, załóżmy, dziewczyna została zgwałcona przed czy po śmierci, czy była przytomna. Jeżeli są ślady yy, jakiegoś znęcania się, to też jest bardzo częsta kwestia. Czy, czy była przytomna? Czy może te wszystkie ciosy były zadane już w momencie, kiedy była odurzona, nieprzytomna yy, lub, lub martwa? To robi ogromną różnicę, prawda? Zobaczcie, czyli dla tych, którzy kochają, którzy troszczą się, którzy się przejmują, robi przeogromną różnicę, kolosalną różnicę. Czy rany były zadawane w stanie przytomności, czy może w stanie odurzenia, a może już po śmierci. Czyli to ma znaczenie dla ludzi, którzy się troszczą. Więc zadajcie sobie proszę pytanie, czy wy się troszczycie o zwierzęta, czy chcecie być spójni filozoficznie, czyści filozoficznie? Czy podpisanie tej petycji was zbruka? O co chodzi? Naprawdę, błagam was, dajcie mi odpowiedź, skąd się bierze ten opór w was. Zapraszam na debatę. Napiszcie mi w mailu. Adres mailowy jest y, przecież dostępny cały czas w zakładce informacje. Napiszcie mi to nawet w komentarzu. Petycja jest oczywiście bardzo rozbudowana i no, na pewno w tej chwili nie ma szans, żebym ją w całości omówiła, zwłaszcza że zawsze dążę do tego, żeby moje filmiki były możliwie krótkie, więc bardzo, bardzo ogólnie o zarysie. Oczywiście ta petycja jest skrojona pod kątem szansy na jakiś wpływ. Gdybym tak po prostu napisała, ubój rytualny jest straszny, proszę zakażcie go, to wiadomo, <laughs> że no to byłoby bezwartościowe nico, prawda? To szkoda czasu. Więc oczywiście, że to jest y, petycja przemyślana pod takim kątem, żeby miała szansę coś spowodować. Jest w niej dużo haków, jak sądzę, dużo wciągnięcia, prób wciągnięcia w dyskusję, w debatę urzędników, którzy mają obowiązek odpowiedzieć na tę petycję, ale również i takich podmiotów, które nie mają ustawowego obowiązku odpowiedzenia na tą petycję. Stąd liczyłam na dobrą wolę na przykład mediów takich jak Krytyka Polityczna i autorów takich jak Darek Gzyra. No ale oczywiście szczęśliwie są też podmioty, które chciał, nie chciał, będą musiały na to odpowiedzieć. I no oczywiście pod takim kątem jest ona skrojona, ponieważ prawa zwierząt nie są wpisane w konstytucję, a tutaj w dużej mierze rozchodzi się o konstytucję i generalnie prawa zwierząt są ignorowane przez rządzących, dlatego punktem wyjścia do w ogóle napisania tej petycji były oczywiście prawa człowieka. To była moja pierwsza koncepcja. Przeczytam fragment wstępu. Sygnatariusze niniejszej petycji wraz z autorką przekonani, że nasze prawa człowieka zostały naruszone przez wyrok Trybunału Konstytucyjnego w sprawie uboju rytualnego z dziesiątego grudnia dwa tysiące czternastego roku, w szczególności w zakresie zakazu tortur wynikającego z artykułu trzeciego Europejskiej Konwencji Praw Człowieka, apelują o podjęcie działań. Jest to oczywiście bardzo ogólne stwierdzenie o podjęcie działań, a to dlaczego? Dlatego, że poniżej wymieniam aż siódemkę adresatów tejże petycji i od każdego z tych podmiotów oczekuję innych działań. I każde z tych działań jest działaniem na plus, więc dlatego ten wstęp jest taki ogólnikowy. I tak jak mówię, zamiar powołania się na prawa człowieka były pierwotnym moim pomysłem, na tym zamierzałam to oprzeć. Dodatkowo takim, wydaje mi się, istotnym punktem tutaj w, w argumentacji, którą przedstawiam, jest punkt trzeci. Nieprawdziwe twierdzenie Trybunału Konstytucyjnego, który to twierdzi, że ubój rytualny podlega ochronie w ramach właśnie tejże Europejskiej Konwencji Praw Człowieka, co podkreśla Europejski Trybunał Praw Człowieka w Strasburgu. I słuchajcie, no to jest gruba sprawa moim zdaniem. Naprawdę Darku Gzyra czy Gzyro, dziwię się, że nie podejmujesz tego tematu, ponieważ Europejski Trybunał Praw Człowieka orzekł coś absolutnie przeciwnego, że zakaz uboju rytualnego nie narusza prawa do wolności religii gwarantowanego w artykule dziewiątym Europejskiej Konwencji Praw Człowieka i co więcej, wydając ten wyrok, w samej treści wyroku zaznacza, że po raz pierwszy w historii wyrokuje w tej sprawie. Czy to nie jest gruba sprawa, że zostaliśmy zwyczajnie oszukani, że Trybunał Konstytucyjny w swoim wyroku powołał się na coś, czego nie ma i co dopiero teraz się pojawiło i jest w sprzeczności z tym, co oni twierdzą?
Czy samo w sobie takie kłamstwo już nie jest powodem, żeby o tym dyskutować? Naprawdę, ja, wytykając to kłamstwo w ten sposób, normalizuję ubój standardowy? Bo to nie jedyne kłamstwo, które ja wytykam w tej petycji. Jak powiedziałam, zanim się zabrałam za pisanie, myślałam cały czas, miałam w głowie prawa człowieka. Chcę wam jednak opowiedzieć o idei, która spadła na mnie, jak grom z jasnego nieba. Zaczęłam tworzyć tą petycję nie śpiąc. Byłam już taka zmęczona, ja generalnie w ogóle <laughs> prawie nie śpię, odkąd zostałam aktywistką wegańską, ponieważ nie jestem w stanie spać, kiedy obok nas mordowane są zwierzęta. Moja jakość życia, mój spokój, moje życie zostało mi bezpowrotnie odebrane. W pewnym momencie tak już padłam, zmęczona, z bólem głowy, mówię, nie, muszę się przespać. Kiedy zasypiałam, jak piorun, spadła na mnie taka myśl, jakby ktoś na mnie krzyknął. Przecież ubój rytualny to nie żaden rytuał. I już było po śnie, pomimo że byłam strasznie przemęczona, głowa mi pękała. To było prawdziwe natchnienie. No tak, przecież ubój rytualny to nie żaden rytuał. Nie wykombinowałam tego, nie doszłam do tego metodą dedukcji, ale nie chcę <laughs> przypisywać temu faktowi jakiegoś od razu nadprzyrodzonego znaczenia, ponieważ prawda jest taka, że już wcześniej planowałam nawet nagranie wideo na temat tego, czym jest rytuał. Czym są w ogóle rytuały w życiu człowieka, jakie mają znaczenie, bo tak naprawdę dużo o tym rozmyślam. Jest to coś, czego mi faktycznie chyba najbardziej brakuje, odkąd odeszłam od zorganizowanych form religii. Nad tym, czym są rytuały, rozmyślałam już wcześniej. I to mnie właśnie uderzyło, że no tak, przecież ubój rytualny to nie jest żaden rytuał, a my wszyscy, jak takie kurcze niedorozwinięte dzieci, zostaliśmy nabrani przez naszych rządzących, przez Trybunał Konstytucyjny, że ta makabryczna zbrodnia podlega ochronie konstytucyjnej, bo to jest rytuał. I tego dotyczy mój pierwszy punkt, ponieważ uznałam, że to jest kurczę, to jest tak ważne, że jesteśmy tak perfidnie oszukani, jest to tak ważne, żeby o tym dyskutować, że tak jak mówię, umieściłam to jako punkt pierwszy. Bardzo, bardzo proszę Was o zapoznanie się. Ja jeszcze do tego wrócę, przedstawię ten argument na pewno w odrębnym filmiku. Ale wiecie, co jest najciekawsze? Że już po opublikowaniu tej petycji natykam się na wywiad z naczelnym rabinem Polski, Michaelem Schudrichem. I wiecie, że on też to wie.
On też to wie. I on też to twierdzi, że ubój rytualny to nie jest żaden rytuał, że to jest po prostu ubój. Czyli powinien być w świetle prawa traktowany jak ubój i podlegać wszelkim przepisom dotyczącym uboju zwierząt, a nie praktyk religijnych. Czy on to wie? Ja to wiem. I teraz pytanie. W składzie sędziowskim tego Trybunału Konstytucyjnego, to, że oni się dali nabrać, to jeszcze bym zrozumiała, gdyby tam siedzieli sami zakuci ateiści, którzy w ogóle nie mają pojęcia, w ogóle pojęcia nie mają, o co chodzi w religii. Jakieś rytuały w ogóle, kurczę, czarna magia, w ogóle słowa nie rozumieją. Tylko że znowu jest pewien problem. Słowo rytuał występuje nie tylko w religii, ale również w psychologii. Są czynności rytualne, przymusowe, prawda? Wiemy, o co chodzi. Wiemy, o co chodzi. Wiemy, jaka jest idea, czemu to służy. Kto jest podmiotem rytuału. Wiemy. Gdyby tam była w tym Trybunale Konstytucyjnym siedziała banda takich, takich wąsko, taka, takich klapkowych, nie dość, że ateistów, którzy nic nie wiedzą na temat religii, w ogóle o co chodzi, w ogóle czarna magia, nic nie wiedzą na temat psychologii, no to jeszcze bym zrozumiała. Tylko że ja nie wierzę, że tam nie było ani jednej osoby deklarujących się jako na przykład katolik. Trzeba by naprawdę prześwietlić ten skład sędziowski. Naprawdę tam nikt nic nie kuma? Czy celowo i z premedytacją nas oszukano? I ty, Darek, Darku Gzyra, czy Gzyro, nie wiem, czy powinnam odmieniać i, i, imię i nazwisko. Powiedz mi proszę, nie tylko ty, ale wszyscy weganie, uważacie, że to nie jest kwestia sama w sobie do wyjaśnienia? Naprawdę, ja drążąc sprawę, szukając sprawiedliwości dla katowanych zwierząt, normalizuję tak zwany ubój standardowy, tak? O to mi chodzi. Bardzo, bardzo was proszę o wykazanie, o wykazanie, w jaki sposób ja normalizuję, czy może nawet promuję ten standardowy ubój. Oczywiście link do petycji znajduje się zarówno w pierwszym przypiętym komentarzu, jak i w opisie filmiku. Bardzo, bardzo proszę o zapoznanie się, o podpisanie, o udostępnienie. Jeżeli dysponujecie dostępem do jakichkolwiek mediów, dziennikarzy, polityków, to bardzo proszę Was o akcję. Bądźcie współautorami tej kampanii, bo niedługo może być za późno. Pojęcia takie jak halal już przechodzą do mainstreamu. Widzimy wysyp akcji marketingowych mających na celu znormalizowanie, wykreowanie pozytywnego wizerunku dla tego pojęcia, że halal znaczy dobre, mamy już pierwsze biuro podróży halal, te wszystkie towarzystwa muzułmańskie, do wszystkich wysłałam maile z zapytaniami. Też na ten temat opublikuję filmik wkrótce. Wiecie, co oni robią, w jaki sposób y, krzewią islam w naszym kraju? Ano, organizują warsztaty kaligrafii arabskiej, jakieś tam tatuaże, Wiecie, same takie, wiecie, atrakcje, atrakcje. Może tańce, muzyka. Słuchajcie, ja sama kocham kulturę arabską, muzykę arabską. Ba, nawet wydałam płytę zespołu z Kuwejtu. I bardzo fajni goście to byli. Lubię, kurczę, muzułmanów, Arabów, to są często fajni goście. Moje najlepsze, kurczę, wakacje w życiu to były w Turcji. To są fajni ludzie. Ale y, obawiam się, znaczy nie tylko, że się obawiam, mam tego pewność, że oni tą fajnością chcą nas tak zaczarować, żeby już nikt tam się nie przychrzanił, no do takiego fajnego ziomala, prawda, takiego jeszcze przystojnego, śniadego, jak to często Polki lubią, że <clears throat> słuchaj, ale coś jest nie tak z tym waszym ubojem. Dlaczego wy nie chcecie sprawić ulgi tym zwierzętom albo, albo po prostu nie przejdziecie na weganizm? To jest jeszcze inna kwestia. Zwykłemu Polakowi w normalny sposób przedstawiamy ideologię wegańską. Oczywiście im też próbujemy, ale jest jeden hak, jest jedno ale. Też już to omawiałam na tym kanale. Islam zabrania. Islam zabrania weganizmu, tego ideologicznego, czyli prawdziwego weganizmu. Nikt nie ma prawa być moralnie czystszy niż yy, ich prorok. Oni nie mają prawa, nie mają prawa yy, potępić spożywania mięsa, czyli nie mają prawa być yy, prawdziwymi weganami, a no niestety, jeżeli ktoś jest już muzułmaninem, to odstępstwo, porzucenie ich wiary, no łącz, wiąże się z... I tak mi to tłumaczyli moi przesympatyczni przyjaciele muzułmanie, że tak naprawdę są ateistami, ale nie mogą tego głośno powiedzieć, bo oznaczałoby to dla nich wyrok śmierci. Więc my musimy też być realistami, wiedzieć, że do nich trzeba podejść inaczej, że im nie wolno przejść na weganizm w takim kształcie, w jakim my to proponujemy. To jest o wiele bardziej skomplikowana sprawa. Więc nie możemy do jednego worka wrzucać nas, ich, ubój ten, ubój ten. Tam jest zupełnie inna problematyka. Ale nie możemy zostawić tych zwierząt na ich pastwę. Godzić się na stan obecny w imię czystości naszej ideologii. Musimy spojrzeć na rzeczywistość taka, jaka jest, widzieć, co się dzieje. Ktoś, kto się troszczy. Ja się troszczę. Nie chciałabym, żeby moje dziecko było zakatowane na śmierć. Gdyby moje dziecko zostało tylko zabite, jest różnica. Nie rozumiem, dlaczego w przypadku krowy, o której się troszczę, moja troska miałaby wyglądać inaczej. I to wszystko na dziś. Dziękuję bardzo za uwagę. Do usłyszenia i do zobaczenia następnym razem.